A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa.
Nasz spacer historyczny powiedzie dzisiaj skrajem dawnego Rzeszowa, dosłownie rubieżą granic administracyjnych miasta sprzed 1901 roku. Aż trudno uwierzyć, że tak można określić właśnie to miejsce. Tak się składa, że w tym roku mija dokładnie 125 lat od momentu, gdy Artur Grottger został patronem ulicy, która jest głównym tematem naszego spaceru historycznego. W 1899 roku Rada Miasta Rzeszowa na fali patriotycznych uniesień, tak charakterystycznych dla końcówki XIX wieku w zaborze austriackim, przyjęła za patrona ulicy biegnącej od Grunwaldzkiej do Placu Kilińskiego rysownika i malarza znanego z podnoszących na duchu cykli ilustracji z dziejów Polski. Trakt miał przede wszystkim łączyć ówczesny wjazd do Rzeszowa od strony północnej z terenami leżącymi w pobliżu dworca kolejowego i dalej poprzez ulicę Kolejową z Placem Wolności. Sporo było tu zwykłej wiejskiej zabudowy, ale bliskość węzła kolejowego szybko dała o sobie znać. Pojawiły się tu pierwsze fabryki i, jak to bywa w pobliżu dworca, liczne hotele. W wydanej po hebrajsku Księdze Pamięci Rzeszowa Abraham Musinger tak opisywał spacer po tym miejscu. Skręcamy w ulicę Grottgera, mijamy wejście do fabryki rowerów rodziny Nussbaumów. Po drugiej stronie ulicy, w jednym z niskich domów, mieszkał rabin Izrael Zalman Birman, uczony i pisarz hebrajski, który poświęcił się nauczaniu i badaniom z dziedziny średniowiecznej literatury hebrajskiej. Na tej ulicy znajdowały się trzy hotele, które miały żydowskich właścicieli. Hotel Geiger, hotel Steinera naprzeciwko dworca kolejowego i hotel Imperial na końcu ulicy, którego właścicielką była Hornerowa. Tyle pan Musinger. Warto wspomnieć, że tych małych i dużych biznesów na ulicy Grottgera było sporo. Do lat PRL-u zachowały się na przykład zabudowania fabryczki cykorii, a ślady różnych dziwnych pomysłów na zarobek widać wciąż jeszcze do dzisiaj na zapleczu ulicy. Historia upomniała się o to miejsce we wrześniu 1939 roku. Seria niemieckich bombardowań terenów kolejowych dotknęła również zabudowę ulicy Grottgera. Już w pierwszych miesiącach okupacji dokonano dodatkowych wyburzeń. Wywłaszczono właścicieli posesji, bo Niemcy chcieli mieć plac dworcowy dostosowany do swoich zamierzeń, bez komunikacyjnych kłopotów. Właśnie ta przebudowa przetrwała koniec wojny i długo nie było pomysłu, jak zagospodarować tereny wokół ulicy Grottgera. W latach 50. podwyższono zabudowę kamienic naprzeciw dworca głównego, ale największe zmiany dotknęły zachodnią część ulicy. 30 maja 1959 roku wmurowano kamień węgielny pod budowę pierwszego w Rzeszowie domu handlowego. 3 lata później można było kupić w nim pierwsze produkty, a że wkrótce obok zbudowano dworzec autobusowy, ulica zaczęła tętnić ruchem i gwarem przechodniów.
To, co było dobre przeszło pół wieku temu, współcześnie przestało spełniać normy estetyczne i aż się prosi o modernizację. Pojawiają się kolejne projekty, jak to miejsce miałoby wyglądać za kilka lat. Ścierają się kolejne koncepcje. Jedno w tym jest jednak pewne. Ulica Grottgera ma szansę na kolejną młodość. Już trudno zliczyć którą, bo jej szansą jest właśnie przebudowywany dworzec kolejowy i istniejący wciąż tylko w projektach nowy dworzec autobusowy.